Arabska noc nastała w świecie lalek. Dzisiaj LaLiLu zabierze cię do Orientu, gdzie stare lalki zamieniają się w księżniczki i dżiny. Zacznijmy od naszej głównej postaci. Zetrzyj twarz zmywaczem do paznokci. Namaluj czarne źrenice i powieki. Musimy zmienić kolor oczu. Brązowy bardziej pasuje do Aladyna, nie sądzisz? Dodaj brwi i pomaluj mu włosy na czarno. Pomaluj oczy przezroczystym lakierem do paznokci. Weź ciągliwy materiał i przetnij go. Sklej krawędzie gorącym klejem i zaokrąglij rogi nożyczkami. Rozetnij materiał na spodnie i sklej boczne nacięcia. Złóż i sklej satynową wstążkę i załóż ją w pasie. Złoty pas wygląda ładnie. Świeci się jak monety, a ja uwielbiam monety. Zrób kamizelkę z szerokiej wstążki. Czapka z piankoliny nie ucieknie, kiedy będzie gdzieś biegł. A oto łatka na spodnie. Wygląda na to, że nasz słodki i sprytny bohater jest gotowy na kolejną przygodę. Mój przyjaciel i ja musimy coś zjeść, a rynek w Agraba to najlepsze na to miejsce. Cóż, Abu, zapolujmy na nasz obiad. Abu, widzisz tego faceta z brzoskwiniami? Dalej, odwróć jego uwagę, a ja zajmę się resztą. A teraz zwiewaj, szybciej! Spójrz na te arbuzy, które sprzedaje ta pani. Wystarczy nam obu na pół dnia. Weź brzoskwinię, Abu. Ja ją czymś zajmę, a ty wiesz, co robić. I kiedy Aladyn zagaduje panią, czy arbuzy są dojrzałe i skąd są, Abu podnosi jeden swoim ogonem. Juhu! Czeka nas dzisiaj uczta! Ta lalka wygląda trochę jak Abu ze swoją fryzurą, ale jeszcze nie widać w niej małpki. Zetrzyj kurz z włosów, zrób małpią fryzurkę z piankoliny i parę uszu. Pomaluj futerko i uszy na brązowo. Dodaj też koloru na ogonku i na całym ciele. Zróbmy fioletową czapkę z czerwonym denkiem. Namaluj farbami kamizelkę. Pomaluj pyszczek prawie suchym pędzlem, szczególnie dookoła oczu. A teraz przyklej kamizelkę z materiału. Powstała słodka małpka i lojalny przyjaciel Aladyna. Tej lalce smutno z powodu jej włosów, ale to nic, niedługo będzie księżniczką Jasminą. Zetrzyj makijaż acetonem i namaluj jej nową pomadkę. Od zawsze chciałam mieć kolorowe soczewki. Brązowe oczy są takie piękne. Masz dzisiaj farta.
Co zrobimy z włosami? Odetnij koczki nożyczkami. Zaklej dziurki gorącym klejem. Pomaluj głowę czarną farbą akrylową. Potnij szeroką wstążkę na kawałki. To będą włosy. Wyciągnij ze wstążki nitki, nie ruszając początku. Przyklej pasma wokół twarzy. Powoli dodawaj im objętości.
Wow!
Widzisz? Teraz gumki są za małe. Zróbmy dla Jasminy opaskę. Owiń kawałek materiału dookoła drutu i przyklej gorącym klejem. Przymierz opaskę i przyozdób ją kryształkiem na środku. Jak pięknie! Uszyjesz mi z tego samego materiału ubranie? Dla ciebie wszystko, Jasmino. Zrób cztery części. Zawiń i przyklej krawędzie gorącym klejem. Mamy bluzkę. Dodajmy jej ramionczka. Możemy ją przykleić. I zróbmy spodnie z największego kawałka. Zszyj krawędzie, oddziel nogawki i zszyj je oddzielnie. Pociągnij za nitkę przy końcu nogawek, żeby podkreślały kostki. Zwęż też górę spodni. Teraz przewróć je na drugą stronę i wybierz koronkowy pas. Załóż jej kolczyki koła. Wytnij naszyjnik ze złotego tiulu. Nawet złoto i diamenty nie potrafią przyćmić piękna księżniczki.
Wow!
Pałac sułtana to duma Agraba. Nie ma niczego piękniejszego w mieście. Ale księżniczka nie lubi swojego domu. Hmm, tak mi tu nudno, smutno, sama jestem. Mój ojciec chroni mnie jak kryształowy wazon. Radża, ucieknijmy stąd i zobaczmy miasto. Księżniczce udało się wymknąć, bo zna każdy zakamarek pałacu. Aladyn i Abu spotykają po drodze dziewczynę. Aladyn jest w szoku, że księżniczka przed nim stoi i decyduje, że będą razem bez względu na wszystko. Ale Jafar ma własne plany. Spotkał swoich koleżków i dał im zadanie. Muszą zabrać lampę z jaskini. Ale tylko Aladyn mógł to zrobić, bo ma dobre serce. Złote światło lampy przyciąga chłopca. Co się dzieje? Tylko jej dotknąłem. Ale dżin już z niej wyskoczył. Ta lalka ucierpiała najbardziej. Nie ma nóg ani włosów. Ale dżinowi nie są potrzebne. Zetrzyj makijaż i pomaluj całe ciało i głowę niebieską farbą. Wymieszaj białą i niebieską piankolinę.
Oklej nią dół ciała i zawiń ogon dżina w spiralę. Zakryj złączenie czerwonym, piankolinowym pasem. Pomaluj oczy białą farbą akrylową. Dodaj czarne źrenice. Pomaluj powieki i brwi. Nasz dżin wygląda na zdziwionego, ale ma jasny uśmiech. Zrób brodę z piankoliny, dodaj szczegóły farbą akrylową. I dodaj ogonek. Przyozdób go gumką do włosów i zrób mu złote bransolety na rękach. Zrób uszy z piankoliny. Pomaluj je farbą akrylową, żeby miały taki sam kolor i fakturę. I ostatnia rzecz, załóż mu kolczyk. Już jestem, kochani. Jestem gotów zostać waszym najlepszym przyjacielem. Pamiętajcie, macie tylko trzy życzenia i żadnych morderstw, zakochiwania się ani wskrzeszania zmarłych. Zrobimy latający dywan. Przetnij arkusz fioletowego papieru piankowego na dwie identyczne części. Odłóż jedną część i nanieś gorący klej i druty na drugą. Przyklej cztery części w ten sposób. Dzięki temu dywan będzie giętki. Posmaruj wszystkie krawędzie gorącym klejem i oklej je złotą taśmą. Przypal wystające części. Odetnij cztery identyczne części z frędzla od zasłony. Zawiąż grubszym sznurkiem i odetnij końcówkę, żeby powstał pompon. Przyozdób wszystkie rogi luksusowym pomponem. I stwórz orientalny wzór złotą farbą akrylową. Dodaj kilka zawijasów niebieskiej farby. Teraz latający dywan jest gotowy na burzę i pustynię. Musimy teraz zrobić z tej lalki złoczyńcę. Zetrzyj makijaż z tej lalki zmywaczem do paznokci i zrób jej nową twarz. Obrysuj oczy czarną farbą. Dodaj brązowe odcienie na górnych i dolnych powiekach. Zagięte brwi zwiększają podobieństwo. Popracuj nad kształtem twarzy i przyciemnij kości policzkowe. Namaluj czarną brodę i przyklej do niej brodę z piankoliny. Twarz jest gotowa! Teraz odetnij koczki nożyczkami. Zrób kapelusz wezyra. Wytnij kawałek czarnego papieru piankowego. Złóż go i sklej krawędzie gorącym klejem. Przyklej prostokątny kawałek czerwonego papieru piankowego od środka. Zrób osobno czerwone piórko. Schowa złączenie. Przyklej kryształek na samym środku czoła i przyozdób go złotym wzorkiem. Uformuj kilka kawałków z papieru piankowego, zegnij je i zrób rękawy. Owiń część ciała w czarny kawałek. Dodaj kontrastujący czerwony pas. A teraz zrób pelerynę. Złącz dwa prostokąty z papieru piankowego, czerwony i czarny. Teraz złoczyńca ma na plecach pelerynę. Zrób laskę z drewnianego patyczka i piankoliny. Musimy ją tylko pomalować.
Rubinowe oczy kobry są szeroko otwarte w dzień i noc. Papuga ze starej zabawki przylatuje do Jafara, ale jego wierny partner Jago za dużo gada i kocha złoto. Księżniczka nie może przestać hmm. myśleć o Aladynie od czasu jej ucieczki z pałacu. Mam cię dosyć, Jafarze, jesteś stary, spójrz w lustro. Nigdy za ciebie nie wyjdę. Skąd się wziął ten wiatr? To Aladyn na magicznym dywanie. Jasmino, wróciłem po ciebie. Szybko, wskakuj! Wkrótce oboje rządzili Agraba i byli bardzo szczęśliwi. Kliknij kciuk w górę, jeśli podobała ci się nasza magiczna bajka. I nie zapomnij subskrybować i kliknąć dzwonka. LaLiLu ma dla ciebie wiele magicznych historii i pomysłów D I Y dla lalek.